Dzień dobry. Miło mi gościć wszystkich na moim kanale. W ostatnim czasie pojawiło się dużo artykułów, filmików w internecie na temat fotowoltaiki, montażu, rodzaju paneli falowników. Ja nie znalazłem zbiorczej informacji dotyczącej uzysków energii z określonego kierunku paneli. Mam na myśli kierunek paneli tylko na wschód, albo na południe, czy też wyłącznie na zachód. W moim przypadku, mając wybór wschód czy zachód, wybrałem wschód, tylko dlatego, że gdzieś tam widziałem tabelę z wyliczeniami, słyszałem od dwóch osób, że niby kilka procent więcej jest na wschodzie. Wasze wpisy w komentarzach pozwolą to w jakiś sposób zweryfikować i podjąć decyzję tym, co planują montaż lub rozbudowę. Zaprezentuję dane, jakie mam zawarte w aplikacji, może komuś się przyda. Żeby móc porównać wyniki, proszę, aby komentarz zawierał podstawowe dane według kolejności: kierunek usytuowania paneli, kąt dachu, moc falownika, moc paneli, uzysk w miesiącu i województwo. Pozwoli to porównać instalację i podjąć decyzję co do najlepszego kierunku ustawienia paneli. Nie każdy ma połać dachu ustawioną tylko w kierunku południowym. Jeżeli instalacja jest mieszana, to też proszę wpisać na przykład południowy wschód, wschód-zachód czy południowy zachód. Przyjmujemy, że panele nie są w żaden sposób zacieniane, na przykład przez drzewa czy komin, aby wynik nie był wypaczony. Zdaję sobie sprawę, że pogoda nie wszędzie jest jednakowa, ale mając zbiorcze dane z kilku czy kilkunastu miesięcy, możemy dojść do wspólnych wniosków i sprawdzić, czy różnice są godne uwagi. Myślę, że komentarze możemy rozpocząć od dowolnego miesiąca. Ja rozpocznę od kwietnia 2021. Panele wschód, nachylenie 25 stopni, moc falownika 4 kW, moc zainstalowana 3,7 kWp, województwo łódzkie. Zapraszam do dzielenia się swoimi wynikami. Pozdrawiam wszystkich zwolenników słonecznej energii. Jeżeli film się spodobał, zasubskrybuj.